Kilka rzeczy, o których musisz wiedzieć, decydując się na drzwi rewersyjne. Po pierwsze, drzwi rewersyjne wymagają innego otworu montażowego. Jeżeli na budowie masz 88-90 cm szerokości, to musisz te otwory poszerzyć, bo przy drzwiach rewersyjnych wymagany otwór to 94 cm. Po drugie, drzwi rewersyjne otworzysz tylko na kąt 90 stopni. I tutaj ważna uwaga, jeżeli nie zabezpieczysz dalszego otwarcia drzwi, to można łatwo uszkodzić ościeżnicę poprzez zrobienie dźwigni. Każdy producent robi inaczej ościeżnicę do drzwi rewersyjnych. W wielu przypadkach jest tak, że część zewnętrzna ościeżnicy jest wyższa od części wewnętrznej i na odwrót. Część zewnętrzna jest niższa, a część wewnętrzna wyższa. Należy dopasować wysokość otworu zawsze do tej niższej części ościeżnicy. Po czwarte, musisz być przygotowany na to, że będzie efekt poduszki powietrznej. Przy otwieraniu i zamykaniu drzwi słup powietrza będzie stawiał opór drzwiom i będzie to odczuwalne i słyszalne.